A no witam bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z serii Sprawdzanie Polskich Modów. I w dzisiejszym odcineczku mamy kolejne 4 modziki do sprawdzenia i oczywiście wszystkie modziki są do pobrania, w opisie linki są. No i zobaczmy, dzisiaj jak widzicie mamy Poloneza, mamy opryskiwacz i rozsiewacz oraz mamy Zetora. Zacznijmy sobie od Zetora, którego znalazłem, który wyszedł chyba w tamtym tygodniu, albo nawet i w tym, nie wiem, to jest teraz, wiecie, w tym tygodniu zbytnio nic nie powychodziło, bo jak wiecie, no to jest tydzień, w którym były święta, więc tutaj wszystko wiadomo, że stanęło. Także tak, mamy tutaj jakieś Zetorki, jak widzicie mamy tu parę tych rodzajów, nie będę wszystkich kupywał, kupmy sobie przykładowo ten największy, 155 koni z tego co widzę, dobra. Pisaliście mi w komentarzach, żebym również sprawdzał w konsoli, czy nie wali błędami dany mod, więc to będę sprawdzał. No i dobra, mamy tutaj tak, ustawienia, zaczepy, tył, przód i tak dalej, jak widzicie. Konfigurację silnika, mamy też, widzę, szybka skrzynia biegów, więc no takie wiadomo duperele. Jest to również konwert, z tego co wiem, jak zresztą większość tych modów w sumie, jak nie wszystkie, są konwertami, które tu sprawdzamy z poprzedniego farminga przez ludzi i sprawdzamy, jak te konwerty są porobione. No bo jak wiemy, przekonaliśmy się przez ostatnie dwa odcinki, to te konwerty no jakoś najlepiej wykonane nie są, tak naprawdę, bo robią to ludzie, którzy po prostu tego zbytnio nie potrafią robić, ale no mniejsza o to. Testujemy. Mamy tu wiadomo jakieś różne opcje, no tutaj wam przeklikuję wszystko, ale nie chcę mi się do tego wszystkiego. Boże, ile tu jest w ogóle kolorów, kolor maski, Jezu. No jest tutaj tego trochę. Mamy tu też kolor felg i tak dalej, kabiny. Dobra, ale ja się z tym nie będę bawił, ja tutaj kupuję, chcę zobaczyć, czy dźwięki działają, czy w ogóle, wiecie, tu się da tym wiadomo pracować, także sobie teraz wsiądziemy i zobaczymy właśnie błędami, czy wali błędami? Jakiś jeden error z tego co widzę jest. Tutaj jakiś błąd. I to jest chyba... Tak, to jest przez tego Zetora, czyli czymś tutaj wali z tego co widzę niestety. No ale dobra, zobaczmy sobie, jak on wygląda. No tutaj model, jak widzicie, no nie wygląda najgorzej. No tutaj można dużo opcji sobie w nim pozmieniać. Mamy oczywiście kamerę wewnątrz, z tego co widzę. Ogólnie nie zwracajcie uwagi na te ściny, bo to jest przez lusterka. Niestety lusterka w tym farmingu również są zepsute. W taki sposób, że lagują grę, mają sobie komputer za nie 10 czy 20 tysięcy, więc nie zwracajcie na to uwagi. No w środku powiem wam, że wydaje się, że jest tutaj mega dużo miejsc, zresztą to nie jest jakiś mały ciągnik. No i co, dźwięki? Dźwięki są. Do przodu, do tyłu jedzie. W ogóle skrzynia biegów, z tego co widzę, jakbyśmy chcieli ręczną ustawić, to pewnie też by tutaj działała. Nawet sobie to sprawdzę, żeby nie było, że sprawdzę niedokładnie mody. Czekajcie, gdzie ta skrzynia biegów tutaj jest?
Ustawienia ogólne to chyba tu będzie. To gdzieś tutaj powinno... O, jest. Tryb zmiany biegów, automatyczna, ręczna. Dobra. Możemy oczywiście zmieniać sobie biegi na ręczne, jak gramy, jak ktoś chce. No ja tutaj nie gram zbytnio na ręcznej jeszcze. Także damy sobie... O, jeszcze mamy ręczną z sprzęgłem, ale to w życiu na sprzęgle nie grałem w farmingu. O, zgasł mi. No i co? Mamy jeszcze dwie maszyny, więc tak, jest to Unia, opryskiwacz marki Unii. Z tego co widzę konfiguracji, no to oprócz tutaj zmiany koloru felg, no to nie mamy, niestety. No ale i tak fajnie się prezentuje ten opryskiwacz, nie powiem, już tutaj w sklepie. Dobra, mamy go zakupionego, zobaczmy, jak on sobie tutaj wygląda. Kurde, powiem wam, że fajny modzik, nie? Fajnie wykonany nawet. Nie ma jakoś mega dużo szczegółów. Jeżeli chodzi o, czy wali błędami... Kurde, nie to. To z tego co widzę, no nic tutaj nie wyskoczyło, więc raczej... No jak nic nie wyskoczyło, to raczej chyba nie wali niczym. Może potem będzie walił, nie wiem. Ale z tego co widzę, no opryskiwacz fajny. Oczywiście sobie te maszyny przetestujemy. Więc sobie teraz podczepimy tu ten opryskiwacz, polecimy sobie na pole. Specjalnie przewinąłem do maja, że ustawiłem maj na dzisiejszym odcinku, żeby móc sobie opryskać ziemniaki na wieś, żeby te maszyny wiadomo przetestować. Także teraz tak, podczepiamy sobie ten opryskiwacz. Aha. Okej. Czyli widzę, że jeżeli chodzi o zaczep w tym Zetorze, no to już no jak widać jest skrzaniony, bo opryskiwacz powinien być zapięty na ten górny zaczep, a nie na dolny. I przez to, że jest zaczepiony na dolny, no to wygląda to jak wygląda. Czyli już to, no do reala, no to daleko. Niestety. No ale dobra, przetestujmy, czy w ogóle ten opryskiwacz działa. Być może jakbym zapiął do oryginalnego ciągnika, może i by się podpiął normalnie. Ale niestety do tego Zetora, jak widzicie, o, nawet się jechać zbytnio nie da. To są właśnie polskie mody, które wychodzą. No ale czego ja się mogę spodziewać, tak? <laughs> Ja się właśnie czegoś takiego spodziewałem i ja specjalnie tą miniserię tutaj robię, nagrywam. Wam się to podoba, bo ja tak szczerze, no testuję te mody i szczerze mówiąc śmieję się trochę, bo no, wykonanie ich jest naprawdę, no nie jest na najwyższym poziomie. Ja nie mówię, że, bo ja sam nie umiem tego robić, ale jeżeli coś robić, to już wiecie, czy przyłożyć do tego, nie? A nie te konwerty tak działają, że nie działają. I tak w tym farmingu jest łatwiej chyba, bo tu nie trzeba chyba robić dźwięków od nowa, jak to było na przykład, bo jak się konwertowało z tego co wiem od 19 do 22, to były zmienione dźwięki, trzeba było dźwięki od nowa robić. Tutaj te dźwięki są chyba takie same, więc jest łatwiej nawet skonwertować moda. Dobra, damy sobie tutaj płynny nawóz. Aha, nawet mi widzę teraz nie ruszy, tak? Serio? To jest kpina jakaś.
Mhm. Dobra, wiecie co, widzowie? To ja w takim razie muszę oryginalny ciągnik jakiś sobie tutaj kupić, bo niestety tym sobie tutaj nie podziałamy. Dobra, weźmy sobie jakiegoś, no damy nawet i takiego Maseja, a nie mam kasy tyle, dobra. Weźmiemy Maseja oryginalnego, może on tutaj da radę sobie z tym opryskiwaczem. No tutaj zaczep dolny, jak widzicie, jest dużo wyżej, zdecydowanie, no bo to jest dużo większy ciągnik zresztą, nie ma się co dziwić. Więc zobaczymy, czy może z oryginalnym będzie działać, bo jeżeli do każdego ciągnika podpina na ten dolny zaczep, czyli że no wygląda to jak wygląda, że się nie da w ogóle tu jechać, no to dupa z tym opryskiwaczem wtedy wina, nie? Bo tutaj śmiem stwierdzić, że może być wina ciągnika Zetora. Tak, dokładnie, bo to jak widzicie już działa normalnie. No dobra, sprawdźmy, czy w ogóle działa. No animacje są, jak widzicie. Więc nie ma się do czego przyczepić. Możemy szerokość ustawić, z tego co widzę. O, mamy kilka dostępnych szerokości, wiadomo. No i działa opryskiwacz. Także jeżeli chodzi o opryskiwacz, działa fajnie, tylko no z tym ciągnikiem, z tym Zetorem, z tym tamtym modem, no nie można go spinać, bo niestety no nie działa tak jak trzeba, tak? Także tutaj taki news, nie? Że jak ktoś będzie chciał pobierać ten ciągnik i ten opryskiwacz z dzisiejszego odcinka, to nie polecam spinać tych zestawów, w sensie tego ciągnika z tym opryskiwaczem. Dobra, opryskiwacz działa, więc ja dam szansę jeszcze temu Zetorowi, podepniemy sobie ten rozsiewacz, który sobie zaraz za chwilę kupimy. Poloneza sobie kupimy na koniec i się nim przejedziemy. Zobaczymy, czy on tam nie będzie, wiadomo, jakiś pobugowany. Pamiętam w 22 jak wyszedł pierwszy Polonez, to błędami walił tak, że masakra, nie? Także zobaczymy, zobaczymy. Dobra, kupmy sobie ten rozsiewacz tutaj teraz, albo dobra, tu możemy wejść. No i kupmy tutaj, on widzę, o, pojemność mamy też tutaj dostępną, różną, czyli będziemy mogli sobie zmieniać, o, jest nadstawki są, o, to zajebiście. Możemy sobie nadstawki, dobra, weźmy sobie takie, powiedzmy, taką pojemność, dobra. Zobaczmy, jak on tutaj, no z tego co widzę, bo ogólnie ja te maszyny dobieram mniej więcej tak jak do ciągnika, który biorę do odcinka, nie? Ja, wiecie, myślałem, że no ogólnie wielkościowo, no to tamten opryskiwacz fajnie pasuje z tym Zetorem, ale niestety no nie działa tak jak trzeba. Jeżeli chodzi o rozsiewacz, to powiem wam, że już to o wiele fajniej wygląda, nie? Naprawdę mi się podoba. Dobra, dajmy sobie tutaj nawóz i pojedźmy sobie zobaczyć, czy w ogóle ten rozsiewacz działa, czy ma animację i tak dalej. Czy wali błędami? Z tego co widzę, nic tutaj nie wali błędami, więc jeżeli chodzi o opryskiwacz i rozsiewacz, to błędami one nie walą, przynajmniej u mnie. Jeżeli chodzi o Zetora, no to niestety on trochę wali. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie z Polonezem. Dobra, to w sumie możemy wjechać tutaj. No i zobaczmy, czy tutaj animacje z tego co widzę są. Nie można niestety zmieniać z tego co widzę szerokości, ale no ogólnie Animacje są, więc ogólnie tutaj no nie ma się do czego przyczepić. Błędami nie wali, także rozsiewacz fajny tutaj do pogrania jest. Dobra, teraz tak, kolejny mod na dzisiaj, ostatni, jest to oczywiście obiecany Polonez, który będzie pewnie w opisie i na miniaturce, bo pewnie najbardziej przyciągnie waszą uwagę. No i jak widzicie, jest w nim trochę opcji. Widzę, o, jest z LPG również, to fajnie tutaj, konfiguracja kół. Mamy radio, kurde, ej, fajne. Mamy tutaj wiadomo jakieś duperele, dodatki, <laughs> lusterka, kurde, kierownicę sportowa, aha, no to zajebiście, powiem wam. Naklejki, o, naklejki jakieś, no kurde, wakacyjna miłość, nie? Wakacyjny chłopak zaczarował twój świat. Dokładnie tak. Każdy na pewno kojarzy ten trend z tym polonezem i z tą piosenką, nie? Od zespołu, nawet nie pamiętam, jak się nazywał ten zespół. Disco Polo, jakiś taki stary zespół już. Dobra, mniejsza o to w ogóle. Dobra, w sumie to ja się tepnę. Zobaczmy, jak on tutaj, czy wali ten polonez z błędami przede wszystkim. Ja sobie bym chciał tutaj zobaczyć. No nic tutaj błędami nie wali z tego co widzę. W środeczku, no już nie najgorzej. Z tego co widzę, wskazówki działają, dźwięki jakieś są, ale z tego co widzę, to są dźwięki z podstawowego pick-upa, jaki jest dostępny w tej grze. No ale dobra. Zwrotny to powiem wam jest mega. Zobaczcie, jaki on jest zwrotny. Ale jaja, nie? <laughs> No ale ogólnie przyspieszenie też ma zajebiste, nie? Kurde, oj. Dziwna fizyka jest w ogóle, dziwnie się jeździ tym polonezem. Wydaje się, jakby on w ogóle nic nie ważył, tak szczerze. Jeżdżąc z nim, stwierdzam. No ale ogólnie no jest polonez jakiś pierwszy, mamy też hak, więc pewnie jakąś przyczepę możemy zapiąć albo kogoś, także wiecie. Oj, <laughs> jest przede wszystkim, jak widzicie, bardzo no łatwo się nim wypierdzielić, nie? Zrobić beczkę. No ale ogólnie, ogólnie powiem wam, że no polonez jak polonez, no mógłby być lepiej wykonany, ale jak na pierwszego poloneza, bo innego poloneza nie znalazłem, to nie ma się do czego przyczepić, jedzie 140 na godzinę z tego co widzę, więc w miarę podobnie jak w realu. No i w sumie tyle, tak naprawdę. Można się tutaj pobawić nim. Dobra, co to mi tu lata, jakaś mecha. Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli się oczywiście spodobał, zostawcie łapę w górę. I dzisiaj podnoszę poprzeczkę, bo po poprzednim odcinkiem chciałem 100 łapek, wbiliście 200, więc dzisiaj chcę łapek tych 150. O, i nagrywam kolejny odcinek z testowania tych śmiesznych modów. Także trzymajcie się na razie i cześć.